Marcin, czwarty w generalce, trzeci w samochodach z dachem i drugi w klasyfikacji generalnej GSMP.
Tak, no okej, wynik fajny, ale nie jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. Przejechałem tylko jeden podjazd treningowy, na drugim duże problemy z hamulcami, dwa podjazdy wyścigowe na pożyczonych zaciskach. Zupełnie inne hamulce, zupełnie innej charakterystyce i no, ciężko było wbić się w tempo. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej i uda mi się zdobyć dużo lepsze czasy. No, do swoich najlepszych czasów z zeszłego roku brakuje 9 sekund, więc nie ma się z czego cieszyć.
No właśnie. Chciałem tutaj powiedzieć o rekordzie trasy, który zrobiłeś w zeszłym roku dla samochodów z dachem. No jest ta presja, żeby go poprawić na pewno.
Myślę, że ciężko go będzie poprawić ze względu na to, że nawierzchnia jest dużo bardziej śliska, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że od tego sezonu nie grzejemy opon przed zawodami, więc to zdecydowanie wpływa na jakość tej jazdy, szczególnie na początku.
Powiedz mi, jutrzejszy dzień przed nami, jakieś zmiany w samochodzie?
No będziemy dzisiaj pracować jeszcze nad zmianami, jest kilka pomysłów, tak żeby jutro pojechać szybciej i no chciałbym zrobić przynajmniej jutro na którymś z podjazdów wyścigowych, najlepiej na obydwu czasy na poziomie 2:25. To jest mój cel.
Marcin, takie szybkie podsumowanie dnia. Całe zawody, kibice, no i jak jest w Załużu?
Bardzo fajnie jest w Załużu, dosyć dużo kibiców, mam nadzieję, że jutro będzie więcej. Spokojnie kilka przerw technicznych, może troszkę długich, no ale taki to jest sport. A ogólnie pozytywnie. Zapraszam wszystkich jutro do Załuża.
Że jest z Krakowa, reprezentuje Automobil Klub Kielecki, lubi Kielce, bo przecież inaczej nie byłby właśnie w tym klubie. We are the champions dla Was i dla wszystkich zwycięzców w poszczególnych kategoriach pierwszej rundy. Najszybsi w klasyfikacji generalnej w kategorii pierwszej, a my przechodzimy do klasyfikacji generalnej w kategorii. Serdecznie gratulujemy. Tradycyjne brawa. Chwila dla fotoreporterów. Champions. I puchary do góry, moi drodzy. Wielkie.
Marcin, no można powiedzieć, że weekend udany, bo dwa razy pudło, ale na pewno chciałbyś więcej.
Na pewno chciałbym więcej i myślę, że było to do osiągnięcia. A w grupie E prowadziłem po pierwszym przejeździe, więc to jest jakaś taka fajna rzecz. No niestety drugi przejazd, jakiś problem ze skrzynią biegów, nie wszedł bieg, straciłem około 4 sekund, więc dobrze, że nic nie wybuchło, no ale musimy sprawdzić, co się podziało. No i to w zasadzie tyle. No. Przegrałem, nie wiem, niecałą sekundę, więc to troszkę boli, ale na następnych zawodach będę starał się być z przodu, a nie z tyłu.
Marcin, tak jak zawsze na trasie w Załużu tysiące kibiców.
Tak, bardzo dużo kibiców, bardzo fajny doping, bezpiecznie, to mi się podobało, tak trzymajcie.
Powiedz mi, kolejne zawody już za 3 tygodnie, to Jahodna. Na pewno będziesz chciał pojechać dużo lepiej niż tutaj.
A tak, będę chciał pojechać dużo lepiej, przed Jahodną mamy zaplanowane testy, a możliwe, że pojedziemy w jakichś innych zawodach. No, zobaczymy, co się podziało z samochodem, to jest najważniejsze w tym momencie. Ale to spotkamy się przed Jahodną, to coś więcej wam będę mógł powiedzieć, co się działo i jak to wyglądało.
I oczywiście chwila dla fotoreporterów. Następny w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Słowacji. Także panowie, nie odchodźcie, nie odchodźcie, ponieważ klasyfikacja generalna jest dokładnie taka sama jak w chwili obecnej. Puchary. Chwila dla fotoreporterów. Informacji, jak stoją na podium, powinni pozostać, gdyż w klasyfikacji generalnej kategorii pierwszej miejsce trzecie zdobył Marcin Gładysz, miejsce drugie Marcin Bełtowski i miejsce pierwsze.
Gratulacje dla zawodników, gorące brawa i jako że zaczynali.